Wi...
Zaciął
Tak się czuję.
Psycha
Nie, no, no psycha mu siadła, no.
To już koniec.
Witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Ze mną jest Szoki.
A hej, dzień dobry, dzień dobry.
Ze mną jest tutaj a to pani.
Hej! Hej.
I tutaj taka pani.
Heja!
Ze mną jeszcze jest ukochany przez wszystkich Oli.
Ja.
I pani Roni, która e, ostatnio e, mi zagroziła życie. E, życie. Tak.
Przepraszam bardzo, sam ty się prosisz o to.
Nie tylko tobie.
I dzisiaj pogramy w co, Szoki?
E, oby nie w Build Battle, bo ja nie umiem budować.
To Oli powie, tak naprawdę.
E, e,
Nie Build Battle, nie.
e, Build Battle.
Nie
I, i jestem tu przetrzymywany.
Ty też?
A dzisiaj zagramy... E, sam nie mam pomysłu, tak. Zaraz się przekonamy. I zagramy Party Games.
Yo, yo, yo! Nie ma Build Battle. B, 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 B. No i się nie mogę wysłowić oczywiście.
Tak.
Build Battle.
Tak. Blind.
Blind Blasters.
Blasters.
No nie.
Jezu, ale Brawl Stars to jest najlepsza gra na świecie, jaka istnieje.
Jeszcze powiedzieć,
E, Jak widzicie, z nami jest bardzo inne osoby dzisiaj.
Że w komentarzu mnie zjadają.
Co?
Bardzo specyficzne osoby.
Jakieś randomy, ja nie wiem, nie znam nikogo.
Raczej specjalne.
Random people.
Mianowicie e, nawiąz- nawiązałem współpracę z pewnym oto tutaj panem, dzięki panu.
A dzień dobry.
Dawaj świnie.
Tak.
Dzień dobry. Możliwe, że to ja.
Tak, dokładnie ty. E.
Kto by się tego spodziewał?
I w ogóle e, zapraszam na TeamSpeaka, który jest podany w opisie.
Nawet świnie się ode mnie odwracają.
Na Discorda również. Na obydwa.
Świnie mnie nawet nie chcą.
Oh my god. Zapraszamy, zapraszamy.
Spoko mnie też.
No ja nienawidzę tych świń.
Oddaj.
Te świnie to jest najgorsze, co powstało na tym Hypixelu. I jeszcze jak
Ja też.
O, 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 dawaj, chodź.
będzie taki tryb, że trzeba latać na kurczaku. Nie, kto to wymyślił?
Nie, tylko nie tryb latania na
Nie. No chodź tu,
No
kurczaku.
no chodź, no.
chodź tu.
O, a jednak.
Chodź tu z powrotem, chodź tu z powrotem. Nie, ej, ona sama się pcha tam.
Aha, ja się tak staram, a ja nawet w topce nie jestem.
Wracaj tu do mnie. Mała.
Aha.
Różowa.
Ja się poddaję.
Ja mam zero.
Ja się już poddaję.
Ile mam?
Oficjalnie rezygnuję z tego challenge'u.
No,
No co ty robisz?
A jakie macie kolorki, moi kochani?
Cieszmy się, nie ma tutaj jednej pewnej osoby, która by wygrała na sto procent. Więc e, teraz jest to randomowy zwi- e, zwycięzca tutaj.
Ta. Totalny boss.
Randomowy?
Totalny boss całej gry.
No nie wiem, co ty mówisz, przecież ja wygram. Nic. Chyba w
Oj,
Bo
moich snach.
ja miałem zero.
mianowicie nie ma ostatecznego bossa anime.
Anime. Neon.
Pana Neona.
Ja mam pytanie.
Leon z Brawl Stars?
Nie.
Ciekawe picie.
Co ty gra?
No bo Brawl Stars jest super. Wydropiłem ostatnio nową postać w Brawl Stars i, i, i...
Jaką?
No przecież wiesz, taka wypiórka z y, rakiety.
A, ta! A ja właśnie uzbieram na Leona te punkty.
Tak. I teraz dostałem rakietę od I R L.
Ja mam Leona!
Minecraft mi się tak zbugował, że mam czarną trawę.
Podoba mi się to, podoba mi się to, że Katia się w ogóle nie od...
Też mam czarną trawę.
O!
<laughs>
Już nic nie mówię, dobra.
Wow, ja w ogóle nie umiem czytać, ja jestem pierwsza w tabeli. Wow.
Jakim to, to znowu nie mam mnie w tabeli.
Ty też?
Super. Green, Sybilla, Oli. Weźcie może tak zwolnijcie trochę coś ten.
Po co?
No.
Przecież, przecież jest
Bo fory dajcie ludziom, nie wiem.
I już jestem na końcu tabeli.
fajnie być na pierwszym miejscu.
O nie, o nie.
Naprawdę, cieszcie się, że nie ma neona, bo on by wszystkie rozgrywki zmiotł.
Bo...
Dosłownie.
Jestem pierwszy w tabeli od końca.
Ho, ho,
A.
Drugie miejsce.
ho, ho, ho.
Hmm.
Pierwszy.
Let's go.
<gasps>
O, Agario.
Snake!
To też będzie dramat. To chyba w ogóle...
Znaczy nie Agario, o, inaczej,
Ej, Oskar.
To jest
Slither
Nie, Sybilla, sojusz, sojusz,
Snake.
Co już tutaj?
sojusz.
Let's go.
Pa, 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 pa.
Tu, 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 tu.
Siema Green, co tam?
Siema, siema. Zjebałem.
Nie, nie, chyba sobie żartujesz. Chyba sobie... O ty!
Ała!
<laughs> Aj, aj, aj.
Aj, aj, aj,
Taki właśnie jesteś.
Zobaczmy.
Gonię, gonię, gonię.
Zostało y, jeden random i
Nie!
No i karma wraca, karma wraca.
dwóch od nas. Uwaga, kto wygra? Nauczę się po, y, w przyszłości.
Kurde! Ścianę.
Została?
No, tylko ja zostałam.
You can do it! You can do it! Ganbare! Ganbare!
Ej, Katia ma w sumie głos jak Black Wings.
Gambare, gambare, ze.
Nie.
Tak, co ty mówisz? Katia ma głos jak Black Wings.
O!
Tylko trochę.
Tak trochę.
Trochę.
Mogę powiedzieć też, bo ja sam słyszałem Black Wings, więc yy, powiem, że tak trochę.
Ale... Ale to Black Wings musiał się głos zmienić, bo ja słyszałem ją niedawno na nagrywce.
A.
Ło.
Brawo!
Ijo!
Brawo!
Znowu jestem ostatni w tabeli.
O nie!
O, oj Boże.
Co to? O nie, no.
Najlepszy tryb parkour, najlepszy, co wy gadacie?
O nie.
To jest najlepszy, słuchajcie, tryb, najlepszy tutaj.
Rozumiem, szybki, że lubisz
Dawno nie robiłem parkura.
Zależy dla kogo.
skakać.
O nie, o nie, jednak żartowałem, to był, to był prank.
Nie umiem skakać, to nie. O! O!
Przeskoczyłem blok.
A, fuck.
Nie!
Nie! Nie!
A, nie umiem skakać w tych ostatnich blokach już. Ała!
Drugie.
Emotion! A!
Let's go.
Moje życie nie ma sensu.
Ja nie umiem skakać.
Co ty mówisz?
Spacja mi nie wyrabia.
Oli! Jest jeden sens życia.
Aha, na koniec nie umiem skakać.
Dręczyć Lali.
O!
Co?
Co?
To ktoś coś mówił?
Przecież Lari już nie ma przecież.
No nie ma, ale można i ją dalej dręczyć.
Mam to gdzieś, ja się nie zadaję.
Słucham? A ja już o niczym nie wiem. Jak to się dzieje?
No nie, no nie, chyba sobie żartujecie.
No
Żarcik astronaut, no chyba sobie...
A, fajnie.
nie!
Jakby...
Aha,
A,
No wy...
aha, aha, nie, ja się
zagonione.
Nie, no nie!
poddaję, ja się już poddaję, ja się już poddaję. Ja nawet nie będę walczyć. Ja nawet nie będę walczyć.
Nie!
Zawsze kozi róg zagoniona.
Yeah.
Tyle było zabawy.
Sybilla zawsze jest w tabeli, on, na nią trzeba się sfokusować jakoś.
Nie było mnie na parkurze w tabeli.
Tylko na parkurze?
Tak?
Aha, fajnie wiedzieć. Aha. To super, słuchaj.
Szaki, gdzie jest twój kolorek?
Czarny. Czarny.
Taki... Nie, <clears throat> nie powiem. <laughs>
Taki życiowy bardzo, taki szczęśliwy. Taki...
Ja zawsze mam zielony, zauważyliście?
Taki bardzo pracujący.
Tak, on właśnie symbolizuje mój tutaj, moje zdolności w tej minigrze.
A,
O, trzecie.
A.
Green trzeci, nice.
Let's go.
A co, a kowa...
O!
No nie.
Kowadło challenge.
O Boże. To lecę.
Tak.
Ej, ale to jest nie fair, bo ja mam shadery.
Ja też mam.
Dlatego cały czas przegrywam.
Słuchaj, ja nagrywam na shaderach.
Ale ja przegrywam przez to, że mam shadery, no to jest.
Mm.
Aha, bo to...
Mm.
Uważajcie na kowadła.
Jak mi spadnie? Jezu, weź!
Wydźwięk kowadeł jest... Mm.
Ja mam astygmatyzm, ja nie umiem w to grać.
Co? Co? Co?
Tu, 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 tu.
Ja zaraz dostanę przez tą grę astygmaty.
Ciu.
W końcu nie będziesz w topce. Dobrze ci tak.
Przecież ja, ja byłem tylko
Widzę, że ty też Green vibujesz to.
Tu.
jeden raz w topce.
Zdechła przez moje pingi.
Zostaw te twoje piękne, pani!
Ej, ale ten tryb jest głupi, bo nie dość, że trzeba jakby patrzeć na kowadło, żeby ci na łeb nie spadło, to jeszcze
No to jeszcze, jeszcze dziury.
Green, radzę ci biegać.
na dole. Jeszcze dziury są na dole. Dramat, dramat.
Mm-hmm. Ja na luzie
To pana
Kowadło mi
sobie przechodzę.
troszeczkę.
spadło pod nogi i mnie wybiło w górę.
Biegaj, Green.
W jeden blok.
Run! You better run!
Run fast for your mother. A nie, bo prawa autorskie.
You better run, better run.
Ach, wiesz ile było śpiewanych piosenek na moich odcinkach?
Fast.
Przez e, e, dwie tutaj osoby zwłaszcza.
Było. Oj, dużo.
Ja myślę, że żeby nie było praw autorskich, możemy zaśpiewać s- Idziemy do zoo na przykład.
Nie wiem, o czym mówisz, Green.
Idziemy do zoo, zoo, zoo,
Zoo, zoo,
Zo, zo, idziemy do
idziemy do zoo,
idziemy do zoo.
zo.
zoo, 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 No co?
zo.
Greenu!
Co?
Na easy, proszę państwa.
W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop,
O nie. O nie.
Hop.
hop, hop.
Oskar sojusz, Oskar sojusz, Oskar sojusz.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ale musisz mi dać co najmniej drugie miejsce, bo ja muszę, wiesz. Nie, o nie, nie. Jakiś koruni nie bije.
Oskar, gdzie ty jesteś?
Jezus. Aha, Oli, tak jesteś, tak jesteś, tak jesteś, tak jesteś.
Nie to na Koroniego. No ale to ty mnie bijesz!
Mhm.
Co, Oskar, ty mnie bijesz? Aha.
No nie, to oni cię biją, coś ci się... O, jakiegoś koruni.
Na, na randomów najpierw.
Muszę tutaj. No właśnie, o, zabiłem jakiegoś koruni.
O.
Uni.
<laughs>
Haha, zabiłem Roni.
Zmoroni.
Dzięki, Green.
Nie ma za co.
Green do bana.
A czemu Oli ma jakieś cheaty? Ja nie mogę go, wiesz, znaczy... No, no nie, to był prank, żarcik.
No nie.
No Green! Green!
Dobrze, Green, zabij go, pomści mnie, pomści.
Nie, ja uciekam, ja uciekam.
Dobrze, dobrze.
Kurde.
Bijcie się.
Jedziesz, Green. Jedziesz ich.
O nie, Katia. Ile ty masz H P? No Green! Nie.
Green tryharduje za bardzo.
Jedziesz.
Przecież on większość osób zabił.
Tak. Ja dwie osoby zabiłem.
Green zastępuje w tej chwili Oliego.
Trzy.
O, sorry, sorry, Oli.
Trzy.
Neona, Neona, Neona.
Też Katia, dajesz, dajesz!
Katia, da, Katia, dawaj, dawaj.
Kurde.
Dobrze.
Niech to.
O, drugie.
Ja nawet w pięć grałem, nie wiem jakby.
Teraz?
O nie.
A, o,
A kiedy dzień nadchodzi, dzień
Chodzi.
Dzień nadchodzi.
nadchodzi. O, znasz ten banger.
Pójdziemy na jagody, na jagody.
O mój Boże. Gdy na jagody.
O Boże, ja mam ten teksturpaka i nie wiem, jak tutaj bloki
A nasze czarne... Ja mam shadery! Ja mam
Serca
wyglądają.
shadery i ja nie widzę.
czarne serca.
To jest nie fair, to jest nie fair.
Ja mam też shader, ale widzę na szczęście.
Ja nie widzę. Widzę czarne bloki. Widzę czarne bloki.
Ej, bo mi się... Ja widziałam czarną
Ja też.
Co?
To jest żart. To jest nieśmieszny prank na mnie. Nieśmieszny prank na szoki.
Maybe.
Who knows, maybe?
O!
Ja nie lubię tej gry, nigdy nie mam refleksu.
Ja też nie.
To trzeba po prostu...
Więcej kopać w Minecrafcie, tak.
Tak.
<laughs>
No, a, aha, ja kopałem kamień siekierą. Fajnie.
<laughs> Brawo.
<laughs> A new emotion.
Ale wszyscy ucichli jakoś.
No bo
Bo każdy się skupia.
Nie, nie, Green.
skupiamy się. Nie, no chyba żarty. Jakim cudem on to już zrobił? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Ja też.
Nie. O, trzecie miejsce!
A, no tak.
Jakim cudem na shaderach to zrobiliśmy szybciej niż oni?
Nie wiem.
Daj mi spokój.
G G, pierwsze miejsce.
Daj mi spokój!
Nice.
No daj mi spokój.
Good one.
Daj mi spokój!
Daj mi spokój.
Aha, i nie, nie jestem w topce znowu.
Ja też nie.
Topka, let's go.
Jesteśmy jagódki, czarne
Mam nadzieję, że będzie skakanka.
Czarne
jagódki,
Ja chcę skakankę.
jagódki, mieszkamy w lesie zielonym.
mieszkamy w lesie zielonym. Oczka mamy buźki
Roni, Oli.
To jest.
granatowe, a
Gotowe.
Meksykanin.
A sukienki są zielone i
sukienki są zielone i seledynowe.
O nie!
seledynowe.
A
Meksykanin tu był.
No.
kiedy dzień nadchodzi,
Kiedy dzień
Chodzi dzień
dzień
nadchodzi, dzień
nadchodzi,
nadchodzi,
nadchodzi, idziemy
wyjdziemy na jagody, na
idziemy na jagody, na
na
jagody.
Gody.
jagody, a nasze czarne...
a nasze czarne serca, czarne
Nie wiem, mi się znudziło.
Czarne serca.
serca.
Powodzenia w montowaniu, Green.
Biją na rzecz śnieżynka.
Dzięki. Przyda się.
A ja mam cel jak baba z wesela normalnie.
Ja też.
Nie tylko ty.
Ja...
Mm.
A, ktoś mi zabrał, ktoś mi zabrał. Ja się obrażam już. Ktoś mi zabrał.
To nie ja, bo mam już zero jak coś. O, mam dwa.
Masz dramę.
Zapewne ja.
Masz dramę, masz dramę, Green. Masz dramę, masz cheaty. Jakim cudem trzydzieści?
Well, gadaliśmy tak samo o Neonie, więc zero nowości.
Dokładnie.
Nie, ja się poddaję, słuchajcie.
Kiedy dzień nadchodzi. Dzień.
Tak się czuję. Czuję się jak jagódki. No Sybilla!
Co ja?
Ty chyba żarty sobie ze mnie stroisz.
Stroi.
Jeden punkt. Po kilku minutach jeden punkt.
Dopiero jeden punkt? Wow.
Tak. A new emotion.
A nie, czternaście już mam, to jest. Chyba czternaście.
Oli!
Aj, aj, aj.
Jak ty to?
No.
Oli, wszystko dobrze z tobą?
Hał, hał.
Nie cosplayu mojego psa, znaczy nie udawaj mojego psa.
Tak się czuję.
Kiedy dzień nadchodzi?
Tak mój
Jesteśmy
A.
pies mi prawo do szczekania.
jagódki. Co? A, bo jak zabijecie zombiaka z, wyboj, w, w, w,
Tak, wybuchającego to.
Te...
wybojnego. Wybojny zombiak.
The T N T guy.
Czuję się jak The T N T Guy.
A.
Aj, aj, aj.
Jestem tropicem.
Wygrałem, G G.
Nie, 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 nie.
G G.
Dobra.
O nie.
O nie, o nie.
Strzelajcie zielone!
O nie.
O, no, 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 no.
To już jest mój koniec.
Dobra.
To jest już koniec.
Koniec, nie mamy nic.
Red.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.
A możecie różowe jak coś
Nie
To jest
strzelać.
trafiłam?
już
Nie, nie obrażę się.
Serio? Nie trafiłam.
koniec. Nie ma już.
Możecie różowy strzelć.
Strzelaj ktoś w zielone, bo ja nie mam i nie mogę się ruszyć obecnie praktycznie.
A ja jestem ślepy.
Masz.
Ja nie mam cela po prostu.
Strzeliłem ci, jestem dobry.
Strzelam jak trzeba.
Weź się strzelajcie w białe.
Nie.
Możesz różowe, bo różowy to jest taki kolor.
Męski. <clears throat>
Tak. O, okej.
Ale przyspieszenie...
O nie.
Prze...
O, więc mojego, dobrze.
No właśnie ja, ja nie mogę trafić.
Dobrze, więc to jest...
Jakiś kochany mój mały
O.
To byłem ja.
No, green.
Green! Nie, nie!
Dobrze.
Zgłaszam cię!
Boże, tam było za zielonego.
Zgłaszam cię!
O
Tego bota zgłaszam.
O nie.
tak, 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 kocham to, kocham to.
Nie.
Ja piszę do Hypixela. Ja piszę do supportów.
<laughs> Dobra, trzeba biegać na F pięć.
Nie, nie, nie.
Jakie F pięć? E, randomowo przed siebie.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki.
Randomowo, tak, a później pająk
No nie, nie.
A, a.
wiecie gdzie. O.
Mieszkamy w lesie zielonym.
Zielonym.
Oczka mamy czarne, buźki
Czarne, buźki granatowe.
O!
granatowe, a sukienki są zielone i
Pajęczyna!
Ajajaj.
seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi.
O!
Szoki.
Szoki, widziałam
Dzień.
Lewo, o, o, o.
cię.
Biegnę! Pierdło!
Prosto, prosto. Prawo, prawo,
Jakim cudem?
Zdążyłam,
E, co to są za
prawo,
let's go!
pod...
prawo, prawo, lewo.
Czy wy sobie ze mnie żartujecie, kochani?
Nie.
I znowu nie jestem w topce.
Proszę.
Ja też nie jestem.
Ale przynajmniej ci pomogłem.
Pierwszy raz na tym czymś udało mi się przejść, nie? O, pierwsza!
Nie, ja nie...
O!
A?
Nie. Już...
Dzięki mnie, no.
Mi pomaga. <laughs>
No, oczywiście, że tak.
O, popcorn.
Nie.
O!
Popcorn.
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 Najgorszy tryb, jaki istnieje. Ja się boję, zawsze stresuję na tym.
Dobre jest.
Dobra, jest, wygrywamy to. Wygrywam. <laughs>
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki.
Czarne jak jagódki.
Eee,
Mieszkamy w lesie zielonym.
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 Oczka mamy czarne, buźki granatowe, a sukienki
Mamy czarne, buźki granatowe.
Sukienki są zielone i seledynowe.
są zielone i seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi.
Nowe.
Jest najgorsze, bo jak ta wełna zmienia się w żółtą, to nagle w mgnieniu oka też się zmienia w czerwoną. I, i Green, odsuń się ode mnie. Zmora nieczysta.
<laughs>
Odsuń się. Odsuń się ode mnie. O, oj, oj. Oj.
Wygrałem.
Oj.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Ja zaraz fikołka zrobię. O nie,
Ech.
Nie.
O nie.
nie, nie.
O, kurczaczki!
Ale to naprawili chyba. Naprawili to na
E, trochę
No nie,
evencie dwadzieścia
naprawili.
to jest znienawidzone, tym bardziej, że mam pingi, to będzie cholernie złe.
dwadzieścia. Ale naprawili to już. Działa.
Częściowo.
Co ty mówisz częściowo?
Nie wiem.
Częściowo naprawili tylko, niestety.
What do you mean cze- cze- częściowo? O nie. Green.
Szybko, za szybko?
Green.
O, no, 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 no. No i o tym właśnie mówię.
Nawet sobie nie myśl, Green.
I gdzie ja mam latać, skoro pingi mi utrudniają życie w tym momencie?
Jezu, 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 Jezu.
No nie.
Ajajaj.
Green. Nie, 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 nie.
Sybilla mnie wyprzedziła.
Ja myślę, że Green tutaj...
To jest.
Nie.
<laughs>
Ja myślę, że Green to siedzi dwadzieścia cztery na siedem na Hypixelu i tylko trenuje, żeby na swoich odcinkach.
Tak.
Nie.
Wszystkie kółka mam na zielono i ja nie mogę trafić w żadną, bo mi się wszystko porąbało.
Nie.
Przez pingi.
Yeah.
Ajajaj.
Ja już Greena.
Ej, ani jednego faila.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki.
Jakby
Miesz.
Pierwszy fail.
wyprzedziłam Greena, ale nie wleciałam w kółko.
Wy, wyprzedź go, proszę, pomści mnie. Pomści.
Nie, nie da się już.
Nie, nie, Katia!
Jej.
Jała!
Kur...
Ja mam dość.
Ja mam dość.
Ja też.
Ja robię dość.
Ej, tylko jeden fail, pozdrawiam.
Ej, jak to przecież ja prze... Aha!
Bo jak przelecisz bokiem, to to się nie zalicza
Boga.
<laughs> Dokładnie.
chyba.
O,
No.
Ja!
dzięki.
O Boże, znowu te
O nie.
Nie, najgorszy tryb.
świnki. Wyleciałam. Nie, no ja się obrażam na
Ej, jestem
I like it.
tę grę.
Znowu te świnki.
drugi zaraz po Greenie.
Yellow.
I to zbagowało, Boże, to jest bez sensu.
Mnie świnie nawet nie lubią, o czym my tu mówimy?
Ciebie też?
No.
Ja.
Pierwszy punkcik. Za nami.
No, chodź tu do mnie, mała.
Weźcie mnie wspierajcie, bo przecież trzeba pomagać dzieci. No, nie, ja może się nie będę odzywać. Zapomniałem, że jestem na wizji.
E, te.
Trzeba pomagać bezdomnym.
Tak.
<laughs> Dobrze.
Nie no nie, trzeba pomagać super osobom. O.
No to świnia!
O, ty pomożesz mi?
Hmm.
<laughs>
Nie obrażając drzwi świnia.
Nie!
Nie, o ja obrażam bardzo te świnie.
Cywilla!
Wędka mi się zablokowała w tych świniach. Chyba żarty.
To będzie moje. To będzie... Nie! Nie! No zostaw!
Hmm? Nie.
No to świnia wygląda jak
O nie, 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 nie.
Nie!
Nie, nie, nie.
człowieku. O, dziękuję bardzo.
Nie, ta świnia! Ta świnia! Ta świnia lewitowała nad przysięgam.
Ktoś mi świnkę rzucił i to tak pazernie do mnie, fajnie.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki. Mieszkamy w lesie zielonym.
O wow, mam pierwszy punkt.
O, jeszcze wyżej wpadło, dobrze.
Oczka mamy czarne, buźki granatowe, a sukienki sobie.
Jakby fajnie. Nie pomaga.
Aha, bo ich nie można jakby zbierać sprzed swojej twarzy, tylko trzeba z daleka, bo wtedy...
Ej, to nie pomaga. O, dobrze.
G G, <laughs> znowu pierwsze.
Cool. Dobrze.
Zero punktów.
Dobrze.
Jezu, Green.
Let's go.
Nie wiem. O, a ty już nie będziesz pierwszy.
Nie, błagam, czemu
A.
Byłem drugi.
znowu?
Grało się w te housingi na Hypixelu po nocach.
No i ciul.
Moja klawiatura jest głośniejsza niż startująca rakieta, ale to nic. Ważne, żebym wygrał.
Co ja mam powiedzieć o mojej? Mojej już tylko przejdę i każdą.
Kurde!
O, fuck,
Drugie.
Nie.
fajnie, spadłam.
Czy sobie żartujecie?
Green, przestań tak kozaczyć.
Jezu, nie, ma, nie będę ona tu muszę, no.
Wiecie co, ja
Green, wiesz co? A Katia mnie wyprzedziła jeszcze w tym.
klikam Alt F cztery.
Alt F cztery.
Ty czy ty się dobrze czujesz, moja droga?
Klikam Alt F cztery.
O, to jest dobre.
Ale,
Wiesz co, już
Nie wygra.
ale posłuchajcie, po prostu nie ma neona, to ja muszę teraz trochę
się będę...
Dobra, ja muszę się szybkiego
przytryhardować.
No
trzymać.
No właśnie, też tak myślę.
zastępca, nie? Jakiś.
Jezu, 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 Jezu. Ej, Green, wyjdź teraz.
Let's go.
Na śnieg. Please.
Słuchaj, wiesz ile razy ja przetrwałem przez te śnieżki, jak byłem, nie byłem pod tym?
No.
Wiele.
O, wszyscy razem!
A może teraz? Dawaj.
Jak słodko.
Dawaj to wszyscy na trzy, cztery.
Kochamy cię.
Okej, na trzy, cztery.
Kochana, ko kochan, ale kochana.
Jak to? Tak, ja wydałam, jestem inna, okej.
Dawaj, Green, ty masz psychy. Ty masz psychy.
Szczerze?
Masz psychę? Dajesz, dajesz, dajesz. Dawaj, dawaj.
Niech to.
Yes!
Hop, taki największy tryhard wyeliminowany. To się nazywa wyeliminowanie mocą umysłu.
Tymczasem tak się jak pierwsze miejsce.
Jego mocą umysłu i psychiki wyeliminowałem.
<laughs> Tak się jak pierwszy będę mieć.
E, nie, nie będziesz.
He?
Będę.
Nie. Ja już zrobiłem kolab z Hypixelem i Hypixel powiedział, że nie będziesz mieć.
A myślę, że tak. Ech, to szkoda.
O, no, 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 no. No.
<laughs>
A sukienki są zielone i seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi?
Gdzie? Nie, za daleko, za daleko, za daleko!
Na styk, Roni, na styk.
Nie ma opcji, żeby to przeżyliście.
Co się
E, chyba już jest bicie, więc... Ale kulturalni jesteście, że się nie bijecie.
Już jest...
Okej, mamy sojusz, ty szmato.
A, przepraszam! Mimi, zapomniałem!
Ciekawostka to już jest od czterech rund. Przynajmniej.
Co? Ej, nie bijmy się, zróbmy takie coś.
Tak.
Bo to jest...
Żart, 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 prank!
E...
Aha.
A, fajnie.
A.
G G, pierwsze miejsce.
Aha. W końcu coś wygrałem. W końcu mi się coś udało.
I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Ze mną był Szoki.
Hej, znaczy bio.
<laughs>
<laughs> Okej. Można.
Była ze mną y, Sybis. I była tutaj niebieskowłosa, cyjanowa
To jest
Katia.
Katia, Katia.
ja, no.
<laughs> Przepraszam, jeszcze nie znam, tak.
Okej, okej. Okej.
E, I ze mną byli standardowo Oli
Kochamy wszyscy Szokiego.
i Roni.
Tak.
Cześć, bye bye.
Kolorowy, kolorowy świat, kiedy ja dotykam
I byłem ja. Bye!
Kolorowe
Kolorowe kredki w
ciebie, zwariowany.
kredki.
pudełeczku noszę.